Siemano mordeczki, a wy co? Dalej ekran w złą stronę? Proszę go obrócić. Dawno żeśmy się tu chyba nie widzieli, co? No to może mały update. Kolejny rok mija, 2025 rok mamy praktycznie, no prawie za sobą. Jeszcze święta, Sylwester i te sprawy i będzie pozamiatane. Zróbmy sobie mały update, co zrobiliśmy przez cały ten rok. Co skreśliłem w ogóle z listy, bo to jest bardzo ciężkie do zrobienia, pracochłonne, czasochłonne, pieniądzochłonne i w ogóle. Nie będę ukrywał, że jest mi trochę zimno, ale jakoś to szybko ogarniemy. Pierwsza rzecz, którą musimy tutaj wymienić, co najbardziej widać, jeżeli chodzi o wygląd samochodu, to będzie M-pakietowy zderzak, nieoryginalny, chiński. Zapraszam, Win Polizei. Walić w komentarzach, po mordzie, nie ma problemu, nie boimy się takich rzeczy. Grill. Oczywiście, tak jak mówiłem, chrom absolutnie mi nie leży na tym aucie, po prostu nie leży mi. Grill jest matowy, wygląda to o wiele lepiej. Przy okazji montażu zderzaka nie mogłem się oprzeć, oczywiście tutaj muszę powiedzieć, że firma Revoke zawaliła mi cały feed po prostu i miałem tego wszędzie pełno. Do tego jeszcze kumpel sobie zamontował. No i co? No i ściągamy blachę. Clean look. Podoba mi się. Kolejną rzeczą, jaką chciałem tutaj odświeżyć w tym aucie, to były oczywiście lampy. Widoczność była dobra, ale mogła być lepsza. Mamy tak, nowe klosze, zamontowane ringi Cotton, mamy biledy 3 cale. Naprawdę, naprawdę <laughs> przyzwoicie świecą, uwierzcie mi, naprawdę dobrze świecą. Tutaj środek mamy pomalowany na czarno też, żeby to nie odstawało, ponieważ przy ściąganiu lamp ta powierzchnia, która jest naniesiona na lampy, po prostu schodzi i zostaje nam żółty plastik, więc takie rozwiązanie. Dobra, to może przejdziemy sobie teraz na tył. Mówię, nagrywam to szybko, bo jest zimno. Z tyłu nie ma zbyt wielu zmian. W sumie to nie ma wcale zmian. Jedna zmiana. Mamy <laughs> nowy znaczek BMW, bo ten, co tutaj był, to był po prostu cały srebrny już, cały zdarty po prostu. Zmiana jedna, która tutaj jest, to wydech. Wydech. Pamiętacie, że zastanawiałem się, co zrobić z wydechem. Nie chciałem pełnego przelotu, bo to naprawdę drze koparę niemiłosiernie. Fajnie, tylko jeżeli chodzi o jazdę na co dzień, no nie jest to zbyt przyjemne na długi dystans, więc zdecydowałem się wyrzucić tył. Nie ma puszki. Minus, wiecie, masa wrogiem przyspieszenia. Środkowy został, zostało tylko wyciągnięte z niego wygłuszenie. Dla mojego ucha chodzi to ok, nie jest zbyt głośno. W ogóle nie jest głośno, moim zdaniem przynajmniej. Jest to taki normalny dźwięk po prostu rzędowej szóstki, która Fajnie brzmi. Tyle. <laughs> Największa zmiana, jaka tutaj się zadziała w tym roku, w roku 2025, znajduje się w środku samochodu, nie na zewnątrz. To znaczy, częściowo na zewnątrz i częściowo w środku. Chodźcie, pokażę wam. To jest największa zmiana w tym samochodzie w roku 2025. Mamy manual, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i wsteczny oczywiście. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, wyjęta z E91 po dzwonie, która stała u kumpla na placu, z której po prostu był wyciągnięty silnik oraz skrzynia. Ja tę skrzynię po prostu odseparowałem, kupiłem skrzynię i wsadziłem ją tutaj. Troszeczkę przeróbek było, ale daliśmy radę, wszystko działa, kontrola trakcji też działa, <laughs> żadnych błędów nie wyrzuca, wszystko jest ładnie przeprogramowane. Swoją drogą, jeżeli ktoś chciałby, żebym nagrał filmik, jak to przeprogramować, albo ma jakieś pytania, to śmiało uderzać albo w komentarzach, czy tam DM-em. Nie ma problemu, odpowiem, pomogę, jak będę mógł. Czyli no, jak widać, w tym roku wizualnie może niewiele się zmieniło. Przyznam szczerze, że skrzynia biegów nie tyle, że mnie zaskoczyła, GM, że padła, bo spodziewałem się, że padnie, tylko nie wiedziałem kiedy. Padła, więc trzeba było podjąć decyzję, albo robimy coś dalej wizualnie, wiadomo, albo wsadzamy używanego GM-a, czego nie chciałem robić. Nie chcę GM-a, a zwłaszcza używanego, więc wsadziliśmy manual, który zresztą miałem pod ręką. No dosłownie 5 minut, nawet nie 5 minut, 3 minuty podjechać, zabrać skrzynię, dorobić wszystko i tyle. Kwestia, pewnie ludzie z TikToka pamiętają, że nie mówiłem, jaka jest długość wału. Do tej pory nie wiem. Nie zmieniałem tego, jakoś nie za bardzo robi mi to problem. Delikatnie huczy, ale na razie nie chce mi się tego po prostu rozbierać. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. I nie będę tego teraz rozbierać. Na dzień dzisiejszy to tyle. Uważam, że rok 2025 zamykamy z takim finałem. Chociaż mam już cały zestaw, jeżeli chodzi o czarne wnętrze, czyli mam słupki ABC, mamy kratownicę głośników, słoneczniki, wszystko mam po prostu w czarnym, tylko muszę to rozebrać i już zacząłem, bo <laughs> wszystko jest zdjęte, tylko muszę wyjąć jeszcze podsufitkę, ściągnąć resztę słupków, co też wiąże się z odkręcaniem pasów i też mi się nie chce już w tym roku. Aczkolwiek mam troszeczkę czasu, więc wydaje mi się, że może do końca roku jeszcze zdążę to ogarnąć i będzie wnętrze już całe czarne. Ja bardzo lubię czarny kolor, zresztą <laughs> chyba widać.
I tyle. Wszystkim świrom, wszystkim ludziom, którzy są nienormalni, pakują się w takie rzeczy, odratowują takie rzeczy. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w kolejnych jakichś dyrdymałach z moim E39 lub nie, lub czymś innym na TikToku, na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie. Nara.